Ale nie wiem, czy reżyserka mi tutaj nie utrudnia mojego działania, <laughs> bo mogłyby być większe dymy, ale tego Józefa wam załatwię. Może mi się uda jakieś aferki zrobić albo coś właśnie z dziewczynami, to tego Józefa to bym nawet zaprosił.
Ha, człowieku.
Cep, cep, cep.
Spokojnie. Mam swój plan.
Trochę w boksie trzeba pomyśleć, nie?
Dobrze, zobaczymy, jak będziesz myślał.
Tak, tak.
Zobaczymy, jak będziesz myślał.
Zobaczymy.
No.
Zachowują się jak zwykłe kurwy i mówią, że jedno słowo, a później przekręcają drugie słowo i nie było wcale tak, że nie będziesz, że obiecywałeś mi, że nie będziesz dotykał tematów moich rodzin i mogę cię nazwać kurwą, jak będziesz dotykał tematu rodziny.
Ale kurwą to jesteś ty.
Ale ty tak powiedziałeś, że mogę cię nazwać, więc cię nazywam kurwą jesteś.
Ale jeszcze raz, jeszcze raz.
Kurwą jesteś.
Wiedziałem.
Ty kurwo jebana.
Ja przychodzę, rozmawiam z facetem. Znaczy myślałem, że z facetem, ale nie jak facet się zachowałeś, jadąc z kobietą.
Okej. Okej. No nie, no jadę z kurwą, nie z kobietą.
Kurwą to jesteś ty. I to już powiedziałeś, kurwa.
Jadę z kurwą, cwelu jebany, kurwa.
No jesteś, kurwa, tak kazałeś ten.
Jadę z kurwą, nie, dla mnie to nie jest dziewczyna do szanowania.
Kurwą to jesteś ty. Skończmy ten program, bo to jest kurwa.
Ciągnij się stąd, ciągnij się stąd.
Nie, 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 Filip, nie, chwila, chodźcie.
No ale to kurwa nie, to niech zacznie się wysłałeś, ty kurwa ten.
To mi kurwo nie mów, że
Ale się za mocnego gościa charakternego?
Dasz, kurwa, zaraz ty sobie pogadasz.
Tak, no, no jestem.
Jesteś charakterny? To dlaczego pozwalasz Magdzie iść donosić do prokuratury?
No. No ty sam chodzisz, donosisz.
Kurwo jebana, cię kurwo zajebie, szmato. Ty kurwo donosisz.
No to po co te tematy ruszasz?
A masz kurwo jakieś papiery dziwko jebana? Kontrol, ty. Za to kurwo nie będziemy normalnie gadać, kurwa. Dostaniesz szpys, kurwa, stąd wyjdziemy, szmaciarzu. Na chuj kurwo tak gadasz.